Dziś gościmy w Kielcach. Sprawdzimy, jak wygląda codzienna służba saperów. Ale nie tylko. To jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski. Dzień dobry. Zobaczmy, co przed nami.
Wojsko wspiera służby w walce z koronawirusem. Następnie saperzy w akcji i rekrutacja na uczelnie wojskowe.
Codziennie kilka tysięcy żołnierzy pomaga w walce z koronawirusem. Sprawdźmy, w jaki sposób.
Wszystkie ręce na pokład. Tak bez wątpienia w czasie epidemii w Polsce działają żołnierze Wojska Polskiego.
Chodzi o to, żeby ten czas, który mamy obecnie, wykorzystać maksymalnie do tego, żeby zahamować rozprzestrzenianie się epidemii.
Każdego dnia w walce z zagrożeniem, jakie niesie zakażenie koronawirusem, bierze udział pięć tysięcy polskich żołnierzy. Niektórzy dosłownie wrócili do armii, by pomóc.
Od pięciu lat ja byłem emerytem, natomiast w związku z sytuacją, jaką mamy w tej chwili w kraju, zgłosiliśmy się ze względu na posiadane kwalifikacje i wiedzę do tego, żeby no, służyć przede wszystkim tym naszym doświadczeniem, służyć i szkolić osoby, które będą wspomagać nasz narodowy system zdrowia.
Szkolić żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej w zakresie najważniejszych zasad udzielania pomocy medycznej.
Na naszym szkoleniu żołnierze uczą się typowo rozwiązań medycyny taktycznej, aczkolwiek szereg technik i tutaj szereg, duży zakres wiedzy może być spokojnie użyty nawet w sytuacji kryzysowej, gdzie należałoby ewentualnie wesprzeć zespoły, powiedzmy, elementy Krajowego Systemu Ratownictwa Medycznego w sytuacji, gdy one będą zaangażowane na innych kierunkach.
Bardzo dużo lekarzy, ratowników medycznych jest poddawanych kwarantannie ze względu na przebywanie w obecności osób chorych na koronawirusa, czy zarażonych koronawirusem. Stąd tutaj zaangażowanie wojska jest jak najbardziej potrzebne. Nie myślimy tutaj o tym w, w przyszłości, tak? Bo tak jak wspomniałem wcześniej, dzieje się to już teraz i jest to konieczne, żeby chociażby w tych podstawowych dziedzinach odciążyć ten system zdrowia w Polsce.
Terytorialsi włączyli się między innymi w akcję pobierania wymazów na wniosek wojewódzkich lub powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych. Do ich pobierania delegowani są wyłącznie żołnierze posiadający kompetencje, co najmniej ratownika medycznego i ukończone specjalistyczne szkolenie. Podczas takich działań szczególnie ważne jest bezpieczeństwo samych żołnierzy.
Oczywiście podstawowe zasady bezpieczeństwa. My szkoląc nawet teraz, czy szkoląc w czasie, kiedy nie mieliśmy jeszcze koronawirusa, bardzo duży Bardzo dużą nacisk kładziemy na bezpieczeństwo własne osoby, która tej pomocy udziela, więc takie podstawowe środki ochrony jak okulary, rękawiczki czy maski są standardem wyposażenia, jeśli chodzi o, o tych osoby, które jako pierwsze docierają do poszkodowanego.
Kluczowe dla bezpieczeństwa podczas epidemii wyposażenie dla żołnierzy produkują żołnierze. Tak jest w szóstym Batalionie Logistycznym w Krakowie. Załoga, która do tej pory zajmowała się szyciem i naprawą spadochronów, z pełnym zaangażowaniem produkuje tysiące maseczek.
Maseczki produkowane są głównie dla potrzeb naszych żołnierzy, którzy aktualnie pełnią swoją służbę na granicy naszego kraju, na posterunkach. Dodatkowo otrzymują je również patrole mieszane, które sprawdzają osoby będące na kwarantannie, jak również wykorzystywane są przez żołnierzy, którzy pełnią służbę dwudziestoczterogodzinną w jednostkach wojskowych.
Żołnierze batalionu logistycznego deklarują, że produkcja będzie trwać do czasu, kiedy skończy się zapotrzebowanie na takie produkty. To nie wszystko, bo produkcję poszerzono o ochronne przyłbice.
Razem z, z dowództwem uznaliśmy, że te przyłbice będą dodatkowym zabezpieczeniem dla naszych żołnierzy. E, oprócz tego, że otrzymują je nasi żołnierze, e, otrzymują również e, zespoły medyczne w naszego rejonu. Także są bardzo potrzebne.
W czasie epidemii Wojsko Polskie stało się jednym z fundamentów pomocy medycznej i kluczowym wsparciem dla polskiej służby zdrowia.
czternaście szpitali wojskowych. Jeden spośród nich, szpital w Gdańsku, w województwie pomorskim, jest wojewódzkim szpitalem właśnie jednoimiennym, ale pozostałe także przyjmują chorych. Wojskowy Instytut Medyczny w Warszawie, największy szpital wojskowy, także jest zaangażowany. Laboratoria wojskowe również prowadzą testy związane z właśnie wykrywaniem wirusa, zarówno stacjonarne, trzy laboratoria stacjonarne, jak i dwa laboratoria mobilne.
Armia zaangażowana jest też w transport sprzętu medycznego drogą lądową i powietrzną. Terytorialsi wspierają osoby najbardziej potrzebujące. Teraz mają okazję odwdzięczyć się tym najbardziej zasłużonym dla Polski.
Skupiamy się na środowisku kombatanckim, osób, które mogą potrzebować i potrzebują naszej pomocy, jeżeli chodzi o asystę, czy to w dostarczaniu leków, pożywienia, czy też innej formy pomocy.
Żołnierze zaangażowani są też w pozyskiwanie bezcennego leku, którego nie można zdobyć za żadne pieniądze, w żadnej aptece.
Regionalne Centra Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa wystosowały apel, że tej krwi brakuje ze względu na obecną sytuację. Dlatego podczas operacji Odporna Wiosna myślę, że ważne jest, a jest to nasze główne zadanie, żeby oddawać tę krew. Ponadto jest to jakieś poczucie misji, którą spełniamy wobec społeczeństwa, wypełniamy słowa roty przysięgi.
I pozwala się to lepiej czuć w tym trudnym dla wszystkich czasie.
Wojsko pomaga pilnować porządku w tym trudnym okresie w kraju podczas takich patroli. Żołnierze wspierają Straż Graniczną. Włączyli się też w walkę z koronawirusem poza granicami Polski. Grupa lekarzy wojskowych poleciała do Włoch, gdzie sytuacja w związku z epidemią jest najtrudniejsza.
Chodzi o to, żeby zdobyć doświadczenia, które być może będą przydatne tu w naszym kraju, ale żeby jednocześnie symbolicznie, bo liczba rzeczywiście nie jest duża, ale żeby symbolicznie też pomóc naszym przyjaciołom.
W skład polskiej grupy wchodzą lekarze z Wojskowego Instytutu Medycznego z Warszawy oraz medycy z Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej.
Świat zwolnił. Cała Polska żyje walką z koronawirusem, ale w jej cieniu są codzienne obowiązki i codzienna służba. Saperzy, tak jak tu w Kielcach, nie mają czasu na odpoczynek. W Miłkowie odnaleziono ponad sto sześćdziesiąt niewybuchów z czasu drugiej wojny światowej. Jak bardzo to odpowiedzialna i ryzykowna służba. O tym już teraz.
Miłków w województwie świętokrzyskim. To miejsce kieleccy saperzy zapamiętają na długo. Budynek gospodarczy w gruzach, w środku ciała dwóch mężczyzn, ofiar wybuchu pocisku artyleryjskiego.
To było miejsce powybuchowe. Budynek całkowicie rozleciał się. Doszło do pożaru, także miejsce było zalane, pogorzelisko, wysoka temperatura. I niestety prokuratura powiedziała, że będzie wykonywać czynności, jak saperzy to miejsce, miejsce oczyszczą.
Wywożenie zebranego w Miłkowie arsenału trwało dwa dni. Saperzy zneutralizowali na poligonie w sumie ponad sto sześćdziesiąt sztuk amunicji.
To były granatniki, amunicja strzelec, strzelecka, przedmioty z okresu drugiej wojny światowej.
Niezwykle niebezpieczne pamiątki, o czym saperzy przekonują się niemal każdego dnia.
One sprawne są cały czas przez około drugiej wojny światowej, mogą być sprawne przez trzysta lat.
Patrol saperski działa niemal tak jak pogotowie. Dostaje wezwanie i wyjeżdża natychmiast. Zamiast pacjenta jest jednak niezwykle niebezpieczny ładunek.
Saperzy są pod telefonem, bardzo często dostaję telefony popołudniami, że wpłynęło, wpłynął wniosek z policji, że gdzieś, gdzie, że gdzieś patrol saperski musi, musi się pojawić. Praktycznie są dwadzieścia cztery godziny na dobę na telefonie, gdzie no niestety, ale muszą być e, przygotowani do tego, aby, aby działanie spowodowane ich, e, ich wiedzą, ich umiejętnościami doprowadziło do niwelacji zagrożeń.
W trakcie prac ziemnych Budowa dróg, kanalizacji, rolnicy podczas prac rolnych, budowa budynków, fundamentów. Ktoś zauważy, ktoś wykopie, wzywają nas, jedziemy, zabezpieczamy, podejmujemy, zawozimy na poligon, wysadzamy.
Zdarzają się wielkie arsenały gromadzone zazwyczaj przez miłośników militariów. Czasem pociski znajdują leśnicy lub grzybiarze, nierzadko pracownicy firm budowlanych. Wiosną sporo zgłoszeń jest od rolników, którym podczas prac polowych ziemia oddaje to, co kryła przez dziesięciolecia.
Rolnicy mają maszyny do głębokiej orki, które kosztują po kilkaset tysięcy. Dawniej orki były płytkie, teraz na kilkadziesiąt centymetrów. Wszystko wychodzi do wierzchu. W ubiegłym roku w miejscowości Skarżysko-Kamienna dostaliśmy zgłoszenie przed dworcem kolejowym w wykopie pod instalację wodną, bomba stukilogramowa. Były przebijane rury, które szły pod drogą i dobiły te rury do zapalnika bomby stukilogramowej. Niestety zmuszeni byliśmy przeprowadzić ewakuację. Ewakuacja była około pięciuset mieszkańców. Zamknięty dworzec główny w Skarżysku Kamiennej, poczta, przychodnia zdrowia, także wspierała nas policja, straż pożarna, pogotowie ratunkowe.
Kieleccy saperzy szkolą się nieustannie, sprawdzian bojowy wielu z nich też ma już za sobą.
Misje, które miały miejsce w szczególności od dwa tysiące pierwszego roku po, po atakach na World Trade Center, gdzie nasza, nasze siły zbrojne zaangażowały się nie tylko w Iraku, ale również w Afganistanie, pokazały, że saperzy są niezbędni. Niezbędni do tego, aby można było funkcjonować w rejonie ściśle okreś-, o określonych zagrożeniach.
To nie jest praca dla każdego. Saper musi spędzić godziny na ćwiczeniach, ale są też predyspozycje, których zwyczajnie nie da się zdobyć na poligonie.
Cechami, którymi powinien charakteryzować się saper, myślę, że to jest samokontrola siebie, opanowanie, no i siła spokoju. Każde podjęcie jest zupełnie inne, nie można tutaj popadać w rutynę. Do każdego podjęcia podchodzimy indywidualnie, ze skupieniem i nie myślimy o tym, co będzie dalej, tylko skupiamy się nad tym, aby to wszystko zrobić w jak najlepszym porządku.
Równie ważna jest też kondycja fizyczna, bo taki kombinezon, który chroni sapera przed skutkami eksplozji, waży ponad pięćdziesiąt kilogramów.
Technik może wytrzymać do pół godziny w takim kombinezonie, żeby mieć jakiś komfort pracy.
Kieleccy saperzy mają na swoim koncie nie tylko wiele unieszkodliwionych pocisków, ściśle współpracują też z historykami i regionalistami. I to właśnie dzięki ich pracy rosną zbiory świętokrzyskich muzeów.
Przekazuję panu gąsienicę od pojazdu opancerzonego. Znaleźliśmy je przez przypadek. Podjęliśmy granaty moździerzowe i żołnierz wykrywaczem znalazł jedną i przy okazji wygrzebaliśmy siedem sztuk. Prawdopodobnie trwały tam walki, po tym po, było bardzo dużo odłamków w okolicy. Wiele przedmiotów, które podejmujemy, to są właśnie te pamiątkowe przedmioty, z których korzystali partyzanci.
Prawdopodobnie profil też tego depozytu jest proweniencji partyzanckiej.
Charakter broni, zarówno niemiecka, rosyjska, jak i całkowicie cywilna broń, rewolwer prawdopodobnie produkcji belgijskiej. Także walczono wszystkim, co udało się zdobyć. Jak wszystkie poprzednie przejdą konserwację, która no, zajmie kilka miesięcy.
szesnastego kwietnia saperzy będą obchodzić swoje święto. Trudno jednak mówić o wielkich uroczystościach, bo wiosną żołnierze mają najwięcej zgłoszeń. Przy okazji przypominamy, w przypadku znalezienia niewybuchu absolutnie nie wolno go dotykać, podnosić ani odkopywać. Miejsce trzeba dobrze oznaczyć i wezwać służby. A wtedy do akcji wkroczą ci profesjonaliści.
Infrastruktura wojskowa czeka, ale w związku z zagrożeniem epidemią koronawirusa terminy składania dokumentów na niektóre uczelnie wojskowe zostały przesunięte. Sprawdźmy, jak to wygląda na dziś.
W wojskowych uczelniach trwa proces rekrutacji. To czas zachęcania młodych osób do wstąpienia w szeregi akademii.
Lotnicza Akademia Wojskowa jest uczelnią wyjątkową. Kształci studentów fantastycznej, pasjonującej profesji, jaką jest lotnictwo. Mamy ogromną tradycję, jesteśmy najstarszą szkołą lotniczą wojskową w Europie i drugą na świecie. Zatem jesteśmy dumni z naszej tradycji, czerpiemy z niej, ale patrzymy w nowoczesność, patrzymy w przyszłość. Mamy certyfikowane ośrodki szkolenia lotniczego, mamy najnowocześniejszą bazę symulatorową i bardzo nowoczesną flotę powietrzną. Zatem serdecznie zapraszamy.
Lotnicza Akademia Wojskowa kształci nie tylko polskich pilotów. Tu uczą się także studenci, którzy zasilą szeregi innych państw Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Mamy tutaj studentów, żołnierzy z Stanów Zjednoczonych, Litwy, Łotwy, Estonii, z krajów arabskich.
Przez panującą na całym świecie pandemię koronawirusa nieco zmieniły się warunki studiowania na uczelni dla przyszłych pilotów.
Dostosowując się do obecnych warunków epidemiologicznych, nasza uczelnia wykorzystuje platformę internetową I K A R do kształcenia naszych podchorążych i studentów oraz system e-learningowy.
W Akademii Marynarki Wojennej trwa nabór kandydatów. Uczelnia wymaga od nich przede wszystkim poświęcenia ojczyźnie.
Nasze studia, naszą ofertę dydaktyczną kierujemy przede wszystkim do tych młodych ludzi, którzy chcą poświęcić się służbie ojczyźnie. Do tych ludzi, którzy no nie tylko traktują zawód żołnierza właśnie jako zawód. Bycie żołnierzem zawodowym właśnie to coś więcej. To pasja, to przygoda, ale przede wszystkim ciężka służba.
Fundamentalna dla przyszłych marynarzy jest wiedza matematyczna i oczywiście sprawność fizyczna. Kluczowa w procesie rekrutacji może jednak okazać się rozmowa kwalifikacyjna.
Rozmowa kwalifikacyjna ma za zadanie ocenić właśnie predyspozycję, motywację kandydata do służby zawodowej. Ona trwa raptem kilka minut, ale te kilka minut czasami wiele mówi o kandydacie.
Pierwszy etap rekrutacji nie został zakłócony przez sytuację epidemiologiczną. To proces zdalny, który odbywa się za pośrednictwem internetu. Kolejne etapy mogą być jednak utrudnione.
Każdy też kandydat musi przejść badania lekarskie, psychotesty. No i tutaj niestety obecna sytuacja epidemiologiczna spowodowała, że ten proces został zakłócony. Wojskowe komisje lekarskie, ale także wojskowe pracownie psychologiczne zawiesiły swoją działalność. W związku z tym no, nastąpiło poważne zakłócenie. Obecnie trwają prace w resorcie Obrony Narodowej, aby rozwiązać ten problem.
Władze Akademii zapewniają, że uczelnia jest przygotowana na różne warianty, które zapewnią możliwość przejścia procesu rekrutacji wszystkim chętnym abiturientom. Jak zostać podchorążym Wojskowej Akademii Technicznej? Można to opisać w pięciu punktach. Na początek konieczna jest rejestracja na stronie uczelni. Potem kandydat musi przejść badania lekarskie sprawdzające zdolność fizyczną i psychiczną do zawodowej służby wojskowej. Kolejny punkt to test sprawnościowy i rozmowa kwalifikacyjna. Po ogłoszeniu wyników można rozpocząć studia. Według podobnego scenariusza odbywa się rekrutacja w Akademii Wojsk Lądowych.
Rekrutacja w dalszym ciągu trwa i serdecznie wszystkich zapraszamy, bo chcemy mieć możliwość wybrać jak najlepszych kandydatów.
Wkrótce oferta edukacyjna Akademii Wojsk Lądowych będzie szersza.
Obecnie prowadzimy rekrutację na takie kierunki studiów jak dowodzenie, inżynieria bezpieczeństwa i logistyka, ale obserwując obecne trendy na rynku, uczelnia złożyła wniosek o możliwość utworzenia nowego kierunku studiów, jakim jest informatyka.
Proces rejestracji w Akademii Wojsk Lądowych ze względu na pandemię przedłużono do końca kwietnia, podobnie jak w Akademii Marynarki Wojennej i Wojskowej Akademii Technicznej.
Przed saperami teraz przekazanie znalezionego niebezpiecznego przedmiotu na specjalnie do tego przystosowany pojazd. A przed nami czas na szybkie strzały.
Na początek Bruksela i dziesięcioosobowa grupa, która będzie pracować nad reformą NATO. W jej składzie znalazła się europosłanka Anna Fotyga. Grupa ma przedstawić zalecenia dotyczące wzmocnienia jedności sojuszu, zwiększenia konsultacji politycznych i koordynacji między sojusznikami oraz wzmocnienia roli politycznej NATO. Grupę powołał sekretarz generalny Jens Stoltenberg.
To właśnie europosłanka Anna Fotyga zaprezentowała deputowanym Parlamentu Europejskiego raport na temat metod działania Rosji w wojnie hybrydowej przeciwko Ukrainie. Dokument został sporządzony na podstawie materiałów, które wyciekły ze skrzynki mailowej wpływowego doradcy prezydenta Władimira Putina, Władysława Surkowa. Wynika z niego, że w wojnie hybrydowej przeciwko Ukrainie Rosja posługuje się takimi metodami jak kreowanie chaosu, przekupywanie lokalnych polityków, inspirowanie protestów i manipulowanie opinią publiczną. Współautorką raportu jest Alia Chandra, redaktor naczelna gazety internetowej Euromajdan Press. Teraz będzie ogłoszenie. Jeśli szukacie ciekawej i pełnej wyzwań pracy związanej z cyberbezpieczeństwem, to nie ma na co czekać. Dołączcie do zespołu ekspertów Narodowego Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni. Wszelkie informacje dostępne są pod numerem infolinii pięćset dziewięć sześćset siedemdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt siedem. Spocznij. Za telefony łap i dzwoń. Na koniec trochę ćwiczeń. W sieci. Biuro kampanii Zostań Żołnierzem Rzeczypospolitej zamieszcza pakiet szkoleń w internecie, między innymi z wyposażenia medycznego. O tym, co powinno być w apteczce, informują żołnierze na filmach.
Oczywiście rurki nosowo-gardłowe do udrożniania dróg oddechowych.
Saperzy z Kielc kończą już swoją akcję, my też kończymy program, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!